Grzegorz Pawłowski, organizator Mistrzostw Powiatu w tenisie stołowym dziewcząt i chłopców. Dzisiaj 19 odbywają się Mistrzostwa Drużynowe Powiatu Dziewcząt. Zgłosiło się 9 szkół z powiatu gnieźnieńskiego. Turniej rozgrywany jest systemem w grupach, w trzech grupach, każdy z każdym. Zwycięzcy grup grają o miejsca od 1 do 3. Dwa zespoły zwycięskie z Mistrzostw Powiatu reprezentują powiat gnieźnieński na rejonie poznańskim.
Jutro chłopcy grają, tak?
Jutro grają chłopcy. Prawdopodobnie też będzie cała obsada, około 10-12 szkół. Rozstawione zostają trzy zespoły zwycięskie z ubiegłego roku, czyli zespół szkół ponadgimnazjalnych numer 2, numer 3 i zespół szkół ekonomiczno-odzieżowych.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.